Chciałbym mieć kiedyś babcię, no. Fajnie było mieć babcię.
Dawid! Ej, Dawid, bo... Babcia, babcia!
Nie chcę tego odpalać. Musimy to odpalać?
Odpalam.
Nie.
Kliknąłem. Odpala się.
Ja pier...
Prawie się zżygałem.
Ja czekam na moment, kiedy serio się zżygasz. Że w sensie bekniesz i serio się zżygasz.
Aż ciary przeszły w tym menu. Creepy jest ta muzyka. Boję się.
Po co kłamiesz?
Nie, serio ci mówię.
Screamer volume na fulla? Ja pier...
No ja mam wszystko na fulla tam. Nie zmieniam, bo to klimat.
Zesram się, coś czuję. Wiem tylko tyle w tej grze, że jest babcia i jest dziadek.
Aha. Chciałbym mieć teraz pulsometr.
Chciałbym mieć kiedyś babcię, no. Fajnie było mieć babcię. Może być jakąś babeczką też.
Nie, ja jestem Naven. Ja jestem Naven. Wygląda jak ja.
Ja będę albo Grace, albo Yumi. Która ci się bardziej podoba?
I Yumi bym je... Dawaj.
Ci nie uda. Żartuję.
Oh.
Intro będzie teraz.
Nie, dobra, włączam tą klimę, bo jak mi jeszcze zimno będzie, to się za bardzo wczuję. Ja pierdo.
Oj, nie ma jej.
O kur... I za plecami będzie.
I za plecami pewnie będzie. No, za plecami pewnie będzie, uwaga.
Ja może ze światło oświecę.
Jeszcze bardziej... O kur...
Kur...
Jaka szmata. Day one.
Ale masz... Ja pier... Pokadu...
Cicho, bo tu będzie nam podłoga skrzypieć. Ona będzie nas słyszeć chyba. Słyszysz to? Ej, idzie tu chyba. Oj, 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 oj.
Dawid, k***a! Dawid! Nienawidzę cię.
O, ja pier...
Długo co pograłem ci. Jezu, jak ci balony skaczą po ty.
Zamkniesz się?
Nie idzie, idź.
Już wolę, żebym tu przyszła mnie z***ała. O, właśnie, weź mnie. Czyli musimy kucać jak coś, bo jak biegamy, bo jak biegamy, to nas słyszy.
Szybki speedrun.
Ta podłoga skrzypi. Co to było? Ej, stolik upadł. Ej, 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 ej.
Nie wychodzę, <laughs> wychodzę z tej gry.
Masz, zabij mnie, no.
Widziałeś, jak się położyła na podłodze i mi jumpscare'a wykupiła?
Widziałem.
Zesrałem się. Zesrałem się, myślałem, że ona nie może tak.
O, znowu k***a! Tośmy se pograli. E, pa, nie ma, nie ma.
Się c***a uparła na mnie.
<laughs> Powiem ci, nieźle nam idzie.
Szybki skip trzech dni. Dobra, szybko, wchodź, wychodzimy. Debilu, nie strasz mnie.
Szuflady przestraszył, ty.
Ja p***le. O!
Oj. Myślałem, że mogę przeskoczyć. Obraz spadł. Słyszała obraz!
Wychodzimy?
Z gierki? No.
Nie no stop.
No tak, chodź.
Pięć dni, a my z pokoju nie wyszli praktycznie.
<laughs> Nie stolika. Ja p***le, no zabiję cię przecież, kurwa.
Nie widziałem.
Ona przychodzi, stolik poprawia cały czas i obraz, kurwa, tylko jedyne co. I ona ma takie, ej, słyszę was, słyszę. Znowu sama p***a stolik, rozumiesz? Pułapkę rzuciła.
Jak?
Pułapkę rzuciła pod nogi.
Co ty p***lisz?
Rzuciła pułapkę normalnie. To kurwa.
Idziemy na...
Straszyłeś się, że to ona. Rzuciłeś stolik, stolik rzuciłeś, stolik rzuciłeś.
Jest tu, jest tu!
Tak, zamknij drzwi, na pewno nie słyszała. Ja p***le. Ty jesteś śmieciem.
Ej, podniosła się lampa.
A, widziałem.
Nie, proszę pani babciu, nie błagam, nie wchodź tu! Nie!
Czemu wyszedłeś? Przecież ona cię wyciągnęła z tej szafy.
Ale ja myślę, że jej nie ma tam, kurwa. Ale nie, nie wyszedła, ona mnie wytargała.
Złap mnie, kurwa. Co się dzieje po pięciu dniach? O.
A szubienica.
O kurwa. Nie, ta, jak to się nie to nie jest szubienica.
Znaczy ta, gilotyna.
Gilotyna. Oj!
Mhm.
Jak uśmiechnięte. Dziwka. Ku... Mógłbyś to usłyszeć, gdybyś był wspierającym tego kanału. A czy warto nim zostać? Może zapytajmy naszego eksperta.
Kocham kanał Pokój Wytrzeźwień, kocham go wspierać, naprawdę super progi wspierają cyk, naprawdę super rzeczy, super kmina, bez cenzury, proszę, proszę wspierajcie, proszę, kocham was.
Polecam. O, mam coś. Cartridge fuse.
Ma.
Mam bezpiecznik.
Może nie przyjdzie.
Idzie.
Idziesz? Co?
Idzie.
Serio?
Mhm. Za mną była, za mną była.
Gdzie jesteś?
Idzie mi pod łóżko. Zabije mnie. Nie zabija mnie. Olała mnie. O kurwa! Nie dostałem jumpscare'a, a przeżyłem. A nie, nie, teraz się... Za twoimi plecami, za twoimi plecami jest.
Jak nie skoczy jumpscarem, to walę Alt F cztery.
O kurwa, na linkę wszedłeś, dzwonek, pułapka. To jest pułapka, debilu!
O kur... Ja pierdolę.
Ta sama pułapka! Ja potrzebuję jakiś nożyczek albo czegoś. Kurwa, zadzwonimy. Idzie za... Mamy plecy, mamy plecy, plecy mamy, plecy mamy. Idzie do mnie. Bugi! Bugi! Proszę cię, Bugi! Samochód mamy, okej.
Odpalam, odpalam.
Może, są, może w bagażniku coś jest, zobacz bagażnik może ty. Nie ma jej.
Klucze.
Zgubiłeś ją.
Klucze są potrzebne.
Co masz?
O kurwa. Kolby od broni.
O kurwa, można mieć jakąś broń, ty. Podwórko.
Skaczę do studni, pierdolę. Poza!
Piesek! Koza. O kurwa.
Zamknij łeb.
O kurwa, o Bugi, Bugi, Bugi!
Ah.
Ale cię goni, ale cię goni, ale cię goni.
Idę do piwnicy.
Z nią?
Nie wiem.
Tak, idzie za tobą do piwnicy, poszła.
Zgubiłem ją, zgubiłem ją, nie, nie ma jej.
Poszła za tobą, poszła za tobą.
Dawid, coś mi sapie, coś mi sapie.
O kurwa, to może dziadek idzie za tobą.
Ej, Dawid, bo <laughs> coś mi sapie, chodź tu do mnie do piwnicy, proszę cię.
Ona do ciebie poszła, spierdalaj, to nie idę.
Chodź do piwnicy, proszę cię, przyjdź tu.
O kurwa, jestem obok niej, jestem w kuchni, jestem w kuchni, jestem w kuchni, jestem w kuchni.
O, poszła na dół. Tu, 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 Dawid, tu, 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 szybko.
Biegnę, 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 szybko, szybko.
Szybko, szybko, szybko. Właź do skrzynki, właź do skrzynki, właź do skrzynki. Chodź jeszcze tu zobaczymy, co jest. Tu coś jest. Notes. List. W piwnicy słyszę go. Ona jest psychopatą. Na dole nie jestem pewny, czy nie ma czegoś gorszego.
No to mamy prze... Fajnie się grało, wiesz? Trzymaj się.
Patrz to. Odwróć się.
Tunel.
Ale kurwa, ktoś nasrał gówno.
<laughs> Nasrał gówno. To nieźle, kurwa, nasrał gówno. Kurwa, plecy masz, plecy masz, plecy masz, plecy masz, plecy masz.
Do tego tunelu, tunelu. Dobra, idziemy tędy to. On się czołgasz.
Jaki kurwa ciężki.
Ty też. Drzwi mam. O kurwa.
Co?
O kurwa, tu są haki do mięsa. O kurwa. No to żeś teraz... O kurwa. Mięso dla psa, mięso dla psa mam.
No zajebiście, zajebiście, fajnie. O kurwa. Ktoś ci mówi, że masz jakiś taki problem z kręgosłupem? Chyba garbo masz już troszeczkę, tak mi się wydaje.
No mam. O kurwa, Hektor.
O, klucz mam! Karki! Mam klucz do samochodu. Ej, master key, master key tu jest. Masz plecy.
Kurwa, debilu, cię nienawidzę, kurwa. I need hammer, potrzebuję młotka, żeby wybić te deski stąd, ale te linki się...
O!
Babcia, babcia!
Jak mi wybiła. Plecy masz. Plecy masz, czekaj. Jak ona się teraz nie zabije, to będzie cud. <laughs> O kurwa, ale masz przejebane. Ale cię goni, stary.
Poszła, poszła.
Do mnie idzie, do mnie idzie. Ma mnie, ma mnie, ma mnie, bogi, bogi, ma mnie, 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 ma mnie, bogi, ma mnie, bogi, ma mnie, bogi, bogi, ma mnie.
Ej, ty, my tu mamy te rzeczy!
Uciekaj, uciekaj!
My tu mamy te rzeczy!
Oj, cześć. <laughs> Jak ona tu wejdzie, to będzie pojebane.
Jak my mamy tam przejść nie uruchamiając tego? Przecież się kurwa nie da.
No pewnie trzeba, tylko musimy przebiec jakoś sensownie. Gdzie idziemy? Tam? Musimy przejść przez kuchnię?
No tam musimy iść, no.
No to dawaj, trzy, cztery, biegniemy. Oj, chuj. Dawaj już, dawaj już. Idź, kurwa, idź, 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 idź. O kurwa mać.
Do góry, do góry, to tu nie będziemy skrzypieć. Wyjdź, wyjdź z szafy, nie ma jej. Tylko że teraz ty naciśniesz na... Idzie, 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 idzie.
Gdzie? No kurwa jeba. O, pa, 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 nie wiem co robić, nie wiem co robić.
Tu, tu, tu!
Proszę cię, nie!
Uratuj pieska, uratuj pieska. Zacznie pies ujadać, to będzie koniec, kurwa. Co ci robisz, myślisz, co wysrać i coś? Teraz możesz tu wejść chyba, dopóki żeby nie szczekał. O ja pierdolę. Był ten dziadek, kurwa, Bugi, wiesz o tym? Ty się po prostu cofnąłeś, zrobiłeś sek skrót.
Idę się wyjebać.
Pewnie ta taśma polega na tym, że możesz sobie tego, tego, shotguna skleić.
Zakleić p***ę.
Nie no, nie wstałeś jak żyjesz. Zobacz, może coś jeszcze znajdziesz.
Ty jesteś.
Jest czwarty dzień, jeszcze mamy jeden cały dzień, kurwa, no.
Ja się boję.
Poszukaj czegoś, tam gdzieś musi być jakiś ten pilot, może w lodówce coś masz, kurwa, nie wiem, gdziekolwiek, mikrofala, szafki, kurwa, wszystko patrz. Co to masz?
Akumulator do auta.
No wracaj do szopy, wracaj do szopy, kurwa.
Po, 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 po.
Wszystko jej wypala w ogóle, wszystkie stoliki, kurwa, krzesła, lampy.
Co się stanie, jak w to wejdę? O kurwa.
Ale masz przeje... Debil.
Dobra, mamy akumulator. Yy, mamy akumulator.
Czy ty wypałeś stolik na start?
A.
<laughs> Patrz, znowu jakieś wejście tu jest, nowe.
Zobacz, gdzie spadniesz.
Kibel.
Idzie tu. Zeskocz do kibla.
On tam w kiblu stoi. W kiblu zahałasowało i... Oj, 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 oj.
<laughs> Kiblu zahałasowało.
No i znowu gilotynka. Proszę nie, proszę babciu.
Odinstalowujemy to?
Proszę babciu, co?
Odinstalowujemy to?
Babuszko, babuszko.
Jedz mięso, k***o. Masz. Stara prukwa. O kurwa, <laughs> usłyszała chyba.